Hejo, jest wtorek, godzina 11:03, wróciłam od dentysty. Jestem po znieczuleniu, więc mogę <laughs> śmiesznie mówić. Leczę sobie po kolei te zęby. Dużo tego mam, że byłam na trzech wizytach? Trzech wizytach? Chyba tak. Jutro mam czwartą. Dzisiaj miałam leczone dwa zęby. O Jezu, nie mogę mówić po znieczuleniu. Dzisiaj miałam leczone dwa zęby, mam tutaj całe znieczulone. Dużo tego było, bo ja przez lata nie chodziłam do dentysty i teraz to załatwiam. Mogłam to wcześniej ogarnąć, ale teraz człowiek płaci, teraz człowiek płaci, ja już tyle pieniędzy kosztuje, że dajcie spokój. I właśnie odstawiłam samochód Arkowi i Arek pojechał też na jakieś badanie, bo my to powykupowaliśmy sobie te pakiety. Ja to mam akurat pakiet w Enelmedzie, Arek w Polmedzie chyba, tak? I tak teraz latamy biegamy po lekarzach. Ale ja akurat do dentysty, do Enelmedu nie chodzę, bo jakoś tak Arek mi odradzał, miał złe doświadczenia, więc ja sobie chodzę do takiej pani na Targówku. No i co? Dzisiaj byłam, jutro jadę ponownie. I tyle. I coś dzwoni. Ja tutaj sobie rozsiadłam się z komputerkiem, trochę pracki mam. No i chciałabym coś zjeść, ale oczywiście muszę czekać, aż mi puści to znieczulenie. Tylko kurczę, powiem szczerze, że nie fajnie, bo czuję coraz większy ból. Popracowane, pół godzinki dzisiaj zajęło mi zrobienie zadań. Jeszcze tylko raporcik miesięczny wydrukuję. No włącz się, no. Kurczę, ona ma jakiś problem ze sobą. No widzicie to? Ona ma jakiś problem, nie mogę jej włączyć w ogóle. Ona czasem ma takie właśnie zawiechy, że nie może się włączyć, albo ja po prostu za mało sekund trzymam to. Dobra. Miesiąc styczeń. Miesiąc styczeń, tak? Dobrze. Pełny. I już. Pokażę się z moim brzuszkiem. Ale fajny już mam ten brzuszek. <laughs> Taka piłeczka, piłeczka. Z tej strony się pokażę. O. Super. Ładnie dzisiaj jest, słonecznie. Ja powinnam iść na jakiś spacer, bo ja w ogóle prawie z domu nie wychodzę przez ostatnie dni, to no po prostu przeraża mnie ta pogoda i to zimno i nie chce mi się, szczerze mówiąc. Jest 12:03, czyli już godzina od powrotu do domu i nadal znieczulenie trzyma i co najgorsze, boli mnie ten ząb. Ale jeszcze nie będę jadła, jeszcze poczekam z pół godzinki, bo już w sumie głodek mi tutaj, głodek łapie, trzeba coś zjeść. Dzisiaj wieczorem dopiero pojadę na zakupy, dlatego tak na szybcika zrobiłam krem pomidorowy z mozzarellą, uwielbiam. Czas jakoś szybko leci, już jest po godzinie 14, w sumie 14:30. Arek przed chwilą dzwonił, wraca z biura, zabiera mnie i jedziemy na zakupki. Ja już ubrana, czekam na Arusia. Zaraz przyjedzie i lecimy. Zrobiłam jakąś tam wstępną listę zakupów, Ale tak też bez planu. Muszę nakupować dużo owoców, dużo warzyw, bo ostatnio były braki. Przez ostatnie dni tak mało jadłam i kurczę, niedobrze, trzeba jeść te owocki, warzywka. No i trzeba zaplanować jakieś obiadki takie sensowne, pożywne. Zakupy poczynione. W Lidlu oczywiście. Zasypało. Śniegu napadało. W sumie w pół godziny. Właśnie zamówiłam wózek dla naszego Bobo. Skorzystałam z promocji, bo ta promocja wyświetliła mi się 2 dni temu, więc w całkiem atrakcyjnej cenie kupiłam. Fajnie, strasznie się cieszę. Temat z głowy na razie. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z tym wózkiem. O jedną rzecz znowu do przodu. Super. My tu sobie gotujemy w kuchni dzisiaj z Arkiem. Arek robi dzisiaj swój obiad, a ja robię swoją kolację. Ja robię sałatkę z kurczakiem, a Aruś sobie smaży steka. Aruś gładzi brzusio.
Matusiu.
No. Nasz brzusio.
Timusiu.
Tymusiu. Hejka, mamy środę. Ja drugi dzień z rzędu mam znieczuloną twarz, bo dzisiaj też byłam u dentysty i nie mam humoru, bo już mam dosyć. Wczoraj, jak odchodziło mi to znieczulenie, no to tak jak mówiłam, troszeczkę mnie ten ząb pobolewał. To miałam leczone na górze. Dzisiaj miałam leczoną szóstkę i siódemkę na dole. Miałam dosyć mocne znieczulenie, więc nic nie czuję. Nie wiem, jak to będzie odchodzić. Podobno dzisiaj będzie mnie dłużej trzymać. No i szczerze mam dosyć. 2 dni pod rząd bycia u dentysty to jest... nie, to jest masakra. Na następną wizytę już na leczenie ostatniego zęba zapisałam się za 2 tygodnie, bo chcę sobie dać trochę odpoczynku od tego, bo masakra. Jedyną pocieszającą rzeczą w dzisiejszym dniu jest to, że kurier dzisiaj przywiózł komodę. Stoi tam. I jeżeli części nie będą jakieś bardzo ciężkie, to postaram się to poskładać. I tak sobie zajmę czas. Może nie będę myśleć o tym, że czuję dyskomfort w wardze. Ja bardzo bym chciała sama skręcić tą komodę, bo ja uwielbiam takie rzeczy, więc tutaj nie chcę pomocy Arka. Więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie musiał mi pomagać i zrobię to sama po prostu. I tyle. Ała. Wyjęłam sobie wszystko z pudełka. Tam będę oglądać sobie serialik. Co, instrukcja jest, więc myślę, że nie będzie tak ciężko. No i lecimy z tematem.
Policzyłam już wszystkie śrubki, śrubeczki, nawet ułożyłam tak samo po kolei, żeby się nie pogubić. Robota stanęła w miejscu, dlatego że nie mam w domu ani wiertarki, ani śrubokrętów. To wszystko jest w biurze u Arka, więc jak przyjedzie, to mi te rzeczy przywiezie. Ja teraz tylko po prostu dopasowałam te śrubeczki i tak dalej w te miejsca, które trzeba, no i na razie to tyle. Nic tutaj dalej nie zdziałam. Aruś przywiezie mi te narzędzia z biura, ale nie pomoże mi w składaniu, bo niestety źle się czuję, więc zostawiamy temat na jutro. I to wszystko tak będzie rozłożone tutaj. <laughs> Nie zamierzam tego nijak składać. A niech sobie leży do jutra. Jutro będziemy działać. No ale niestety Arusia dzisiaj rozkłada, boli go głowa cały dzień. Rano nawet mierzyliśmy sobie temperaturę, ale tutaj wszystko jest ok. No nie wiem, może wczoraj go przewiało, jak byliśmy na zakupach. W każdym razie napisał mi, że kończy już pracę i marzy o tym, żeby położyć się do łóżka, więc niech wraca do domku i się kładzie. Jest 16:27. Zabieram się teraz za robienie obiadku. No i myślę, że już powiem Wam papa, ponieważ jutro nie będę nagrywać vloga, ale że jutro będziemy składać szafkę, która miała być złożona dzisiaj, to jeszcze na koniec puszczę taki zlepek filmików pod muzyczkę. Widzimy się w następnym. Papa! Pa, pa!